Siemaneczko, mamy luty, pierwszy weekend. Oczywiście nie mogłem sobie odpuścić i wybrałem się na rybki. Jestem nad bardzo urokliwą wodą. Tak to wygląda. Niewielka. Hektar 60 dokładnie. Stoję na takim cypelku po środku i po obu stronach mam takie dwa niewielkie zbiorniczki i taki malutki kanalik, który jest za moimi plecami. Dodatkowo taka sympatyczna chatka sama dla mnie. Także zanosi się naprawdę ciekawy weekend. Pomyślałem sobie, by troszkę urozmaicić ten film i wpadłem na taki pomysł, że jedną stronę będę nęcił tylko i wyłącznie kukurydzą konserwową, a drugą część peletem, więc zobaczymy, co da lepsze efekty, tak? No może luty nie jest najlepszą porą do sprawdzenia, co tutaj będzie miało lepszy efekt, no ale zobaczymy. Liczę jedno, może dwa brania. Także ja się rozkładam, dopiero co przyjechałem. Dużo pracy przede mną, także widzimy się później. Hej. Troszkę mi zajęło zmontowanie czterech zestawów, będę łowił na cztery wędki. Dwie z tej strony, dwie z drugiej strony. Troszkę będę je rozrzucał, zmieniał miejsca, także na pewno nie będę się trzymał jednych miejsc. Woda jest naprawdę bardzo, bardzo atrakcyjna. Dużo takich gałęzi, które zwisa do wody. Jeszcze nie pływałem, właśnie biorę się za sondowanie. Podczas rozkładania co jakiś czas wychodziło słoneczko i tak patrzyłem ciągle, czy coś się dzieje na wodzie. No nic, nic, nic. Wydaje mi się, że na tak małej wodzie te karpie będą bardzo ostrożne i chyba nie uda mi się takich za bardzo zaobserwować wizualnie. Zobaczymy, co pokaże mi echo, jak to będzie wyglądało, no ale raczej na 99% będę łowił wszystkimi wędkami przy brzegach. Wydaje mi się, że właśnie skupię się na łowieniu tym razem blisko brzegów. I dobra, idzie do wody pierwszy zestaw.
Nie będę bałwanik pokazywał, bo naprawdę łowię ciągle na to samo. Więc zaraz, więc w tym filmie nic o przyponach nie będzie. Ogólnie troszkę się ociepliło tutaj. Ostatnia zasiadka była w styczniu i te temperatury były bliskie zeru. Teraz od tego tygodnia, od poniedziałku chyba, troszkę to skoczyło do góry. Teraz mamy temperaturę około 10 stopni, jeżeli pogoda nie kłamie. Ma być dzisiaj 10 stopni. W nocy chyba do 7, a później jutro, czyli w sobotę maksymalnie 8 i w niedzielę maksymalnie chyba 6-7 stopni, także troszkę będzie spadała, ale tak czy siak jest delikatne ocieplenie. Ciśnienie jest bardzo wysokie, bo 1035-6 hektopaskali, lecz stabilne, także jestem, no, można powiedzieć, troszkę pełen nadziei, może nie pełen nadziei, ale liczę, że coś jednak uda się złowić. Także ta część wody będzie łowiła na kukurydzę. Prawie że pełne opakowanie, pełną puszeczkę kukurydzy na jeden zestaw z bałwankiem. Także szukamy miejscówki i do dzieła. Kolejne dwie wędki to, jak wspominałem, będzie zanęta z peletu 4 oraz 2 mm, czyli bardzo drobny. Tutaj pójdą dwa bałwanki z białymi popkami. Raz. Takie dwie garści starczą. Wow. Plus do tego mała PV-ka. I próbujemy.
Zrobiła się piękna, słoneczna pogoda, chociaż przez chwilę, i wykorzystam to. Zrobię mały spacerek dookoła tej wody. Może uda się zaobserwować jakieś rybki. Także tutaj jest woda, w której łowię ja. Tutaj za moimi plecami jest jakiś kolejny zbiornik, za nim kolejny i kolejny. A jeszcze co do moich wędek, tak jak Wam wspominałem, tak też zrobiłem. Wszystkie wędki poszły blisko brzegu, na głębokości od 2,5 do 2,2 metra przed skarpą, która wychodzi na brzeg. Teraz sobie troszkę popatrzę, jak to wygląda. Skorzystam, bo jutro ma już być pochmurnie. Jak widzicie, brzegi są bardzo zakrzaczone, że tak powiem. Tutaj fajna miejscóweczka. Te krzaki wychodzą naprawdę dobre na 5-6 metrów w głąb, także pod nimi na pewno jest około 2,5 metra. Miejscówka, która wygląda naprawdę interesująco. Wydaje mi się, że tutaj może pójdzie jedna wędka na kolejną przewózkę. A ja łowię tam, jak widzicie, tam jest domek, tu są moje wędeczki. Tu widzimy przepływ oraz tu jest ciekawe miejsce niedostępne. Musiałbym złamać żyłkę, by tam łowić. Wziąłem sobą ponton na wszelki wypadek, bo widziałem to miejsce na Google Map, ale póki co wywożę łódką. Wstałem rano, mamy sobotę i przypomniałem sobie, w jak pięknym miejscu przyszło mi spędzić ten weekend. Woda jest naprawdę mega, mega urocza. Mimo tego, że bardzo mała, mamy ten domek, malutki cypelek, dookoła wędki, natura, ptaszki już ćwierkają. Dosłownie bardzo fajne miejsce. Na pewno latem bądź wiosną jest tutaj Mega, mega pięknie. A co do nocki, to powiem Wam, że udało mi się wydziobać dwa karpiki, także lecimy i je pokazujemy. Lecimy z pierwszym karpikiem, jakiego złapałem. To była godzina przed 12 coś. Jakieś takie małe pijawki na nim siedzą. Tylko ją z niego ściągnę. Ok. Rybka dosyć fajna, bo wydaje mi się, że około 12 kilo. Ciekawe łuski. Już Wam ją prezentuję. Opa! Śliczny. Przynęta bałwanek z białym popkiem. Monster Crayfish kulka oraz Monster Crayfish pop-up, tak. Druga rybka, ta troszkę większa, z ciekawości ją zważyłem, bo wyglądała sympatycznie. Mniej więcej 16 kg karp. Bardzo ładny, ciemny. Nie wiem, czy da się obrócić. Pokażę wam jego łuski. No chodź. Opa. Ok. Jest. Tak się prezentuje szesnastka z miesiąca luty. Coś się nie chce wyprostować. No pokaż się małej. Fajna, fajna rybka. Podobnie jak poprzednik, to był ten sam kij, taki sam zestaw z białym bałwankiem z miejscówki, gdzie było nęcone kukurydzą, tak? Dwa karpie wyjechały stamtąd. Więc można sobie zadawać pytanie, czy to Zasługa zanęty, przynęty, czy po prostu miejsce, tak odpowiednie miejsce. Ja bym raczej skłaniał się ku tej trzeciej odpowiedzi, tak? To miejsce chyba jest najbardziej istotne. No ale zobaczymy, jeszcze jedna nocka, cały dzień przede mną, także może inne wędki też coś wypracują. Robię mu fotki, wypuszczam i śniadanko. Mamy godzinę 16. Dzień bardzo spokojny, podobnie jak wczoraj. Nic się nie dzieje, woda dosłownie martwa, poza jednym wyjątkiem. Dzisiaj była spławka właśnie tam za moimi plecami. Miałem okazję ją zobaczyć. Dwa razy z wody wyskoczył taki dość sympatyczny mirror, około 15 kg. Miejsce, gdzie łowiła wczoraj jedna wędka w ciągu dnia. Później ją przestawiłem i po tej spławce ten kij wrócił w to samo miejsce. Może, kto wie, w nocy coś się jeszcze wydarzy. Co by nie było, wczoraj po zapadnięciu zmroku zaczęły się jakieś delikatne popikiwania, także ta ryba zaczęła się troszkę bardziej ruszać i liczę, że może i tej nocy coś uda mi się jeszcze dołowić. Miejsce, w którym złowiłem dwa karpie, tak wam pokazywałem wczoraj, taka malutka zatoczka, na której właśnie w początku postawiony jest mój zestaw. Około 2 metry przed gałęziami, przed brzegiem na głębokości 2,2. Czyli troszkę płycej, jak ogólnie zatoczka jest płytsza, bo tam jest właśnie 2,2, 2,1, a tutaj taka głębokość na tym zbiorniku to 2,5, 2,6 metra na chwilę obecną, bo widzę, że woda jest chyba troszkę wyższa jak zazwyczaj. Kolejny karpik w ciągu dnia. W końcu pierwsza rybka. Wcześniej narzekałem, że nic się nie dzieje. Monster Crayfish, spinerek. Dolna warga, super. Biały bałwanek. Jak wam wspominałem wcześniej, tym razem miejscówka to takie krzaczki, które wczoraj obczajałem. Dzisiaj tam poszła wędka i po kilku godzinkach dała rybkę. Patrzcie, co wam chcę pokazać na wszystkich karpiach. Jest naprawdę sporo takich pasożytów. Jakieś drobne pijawki. Tutaj się przyczepiają do tych biednych karpi. Także postaram się to pościągać z niego i zrobię mu sesję. Z ciekawości rybkę zważyłem, bo jest bardzo sympatyczna, okrąglutka.
Waga plus 14 kilo. Tylko zobaczcie tą piękność. Spokojnie. Ryba prezentuje się cudownie. Fenomenalnie. Piękna sztuka. Dobra. Buźka. Dzięki Ci. Opa. Jestem po nocce bardzo pracowitej. Wpadło w sumie 4 karpie na matę. 4 karpie z miejscówek nęconych kukurydzą konserwową. Troszkę jestem zaskoczony, że miejsce z peletem nie dało mi żadnej ryby. Może wynika to po prostu z tego, że no, tych rybek tam nie ma, no ale raczej są. Troszkę to dziwne, że tylko kukurydza dała mi efekt. W sumie jest to jedna z najbardziej skutecznych zanęt, jakie znam na karpie. A tu zobaczcie, jedyny pełnołuski tej zasiadki. Piękny, około 12 kg karpik. Ładnie się nastroszył. Spinner. Także spinner już go pocałował, więc chyba mu starczy. Kolejna rybka do pokazania. Najmniejszy karpik. On wziął jako pierwszy tej nocy. Około 6 kg, może troszkę więcej, nie wiem. Ale zobaczcie, jaki sympatyczny. Kiedyś będzie z niego naprawdę piękna sztuka. Także fateczka i do wody. Piękny karpiszon.
Już po samej walce wiedziałem, że to będzie większa sztuka niż pozostałe. Pięknie się stroszy. Ogólnie te karpie z tej wody wszystkie takie troszkę dłuższe jak szersze. No może poza tym jednym, który wziął wczoraj po południu. Super. Okej, teraz fotka. Wow. No, <laughs> prawie bym się skąpał głęboko tutaj. Ostatni karp do zaprezentowania. Troszkę się wkurzył chyba, że musiał czekać w kolejce. Bardzo sympatyczna rybka. Zobaczcie na jego piękne łuski. Dobra, nie przedłużam. Robię foteczkę i go szybko wypuszczam. Zasiadka dobiega końca. Łącznie 7 karpi. Jestem mile zaskoczony, że udało się złowić ich aż tyle, bo liczyłem może na jedną, dwie rybki, tak, przy dobrym wietrze. A wpadło ich 7. Los tak chciał, że wszystkie te ryby wpadły tu w tej części, tu gdzie nęciłem kukurydzą konserwową. Z drugiej strony pellet nie dał mi ani jednego brania. Można sobie tłumaczyć na dwa sposoby, no nie wiem, może w tamtej części te ryby nie żerowały, może one żerują tutaj, albo po prostu zanęta zrobiła swoje, no i odpowiednie miejscówki, tak? Także tyle z mojej strony. Ja się z wami żegnam.